Nazywam się Bartek Postek. Opowiem Państwu chwilę, te 10 minut, jak Piotrek przed chwilą wspomniał, o projekcie FunEnglish, który jest programem do nauki angielskiego przez internet dla dzieci w wieku szkolnym. W ogóle gratulacje za zostanie do godziny 22:20. Widać, że naprawdę jesteście zainteresowani tematem. Dobrze. W kilku słowach, czym jest FunEnglish? FunEnglish jest internetowym kursem do nauki angielskiego, który składa się z multimediów, o których za chwilkę powiem. Nawigacja w systemie wygląda w ten oto sposób. Aby ułatwić dzieciom, jak i osobom dorosłym nawigację po systemie, stworzyliśmy tak zwany podręcznik, który się nazywa Funbook. Jest to interaktywny podręcznik, który pozwala uruchamiać multimedia. Podręcznik składa się ze 100 lekcji. Tutaj możecie zobaczyć, są górne zakładki. O, są górne zakładki z tej strony. Dobrze, i tu mamy pojedyncze duże lekcje, tu mamy mniejsze, tak zwane subunity. I mamy tutaj przykładową lekcję, która, jak widzicie Państwo, to jest alfabet. I są cztery multimedia. Jest film zrobiony w technice green screen. Scenariusze dla nas napisała pani Agnieszka Kruk, która jest scenarzystką do seriali telewizyjnych, takich jak Na Wspólnej czy Pierwsza Miłość. Szczęśliwie również jest po filologii angielskiej, więc umie pisać metodycznie dobrze. Są tak zwane fotolekcje. Fotolekcje to są tablice interaktywne, o których zaraz pokażę, gry oraz piosenki edukacyjne. I teraz parę słów o tych elementach. Tak jak widzicie Państwo, widzimy tutaj żywych aktorów. Kurs składa się ze 100 około 3-minutowych filmów. Tła zostały zrobione w technice 3D, więc w filmach widzimy te same tła, które później dzieci widzą w grze. Postacie, aktorzy mają swoje tak zwane odpowiedniki, które są narysowane w technice 2D, które później występują w grach. Wszystko to tworzy tak zwany fun world. To są teraz te fotolekcje, które Państwo możecie zobaczyć. Fotolekcje polegają na tym, że jest około 10 tego typu czterozdjęciowych tablic na każdą jedną lekcję. Jest to część bardzo metodyczna, jeśli chodzi o nasz portal. Dziecko słyszy nagranie lektora, ma za zadanie kliknąć obrazek odpowiadający nagraniu. Po tym, jak to zrobi, rośnie mu ten pasek na dole widoczny. Jak on się naładuje, tutaj widzicie Państwo, naładował się już w połowie. Po zakończeniu tej fotolekcji ładuje się w pełni, dzięki czemu dziecko może włączyć grę. Tutaj widać jeden screen z gry. To są postacie, tak jak wspominałem, te postacie mają swoje odwzorowanie również w postaciach filmowych. To sprawia, że dzieci są bardziej zaangażowane w fabułę. Całość tworzy tak zwany fun world, czyli cały świat edukacyjny, w którym dziecko się porusza. Porusza się między tymi multimedialnymi elementami i na końcu są również piosenki edukacyjne. Widzicie Państwo, leci piosenka akurat związana z liczeniem. Dziecko równocześnie widzi, co jest śpiewane w danym momencie, widzi transkrypcję polską i angielską.
Również stworzyliśmy panel dla nauczyciela tak zwany, ponieważ nasi klienci są również, mamy również klientów instytucjonalnych, takich jak szkoły językowe lub szkoły podstawowe. Stworzyliśmy narzędzie do zarządzania tą treścią, więc można tworzyć grupy, oczywiście dodawać zadania, są bardzo rozbudowany element statystyk, dzięki czemu można patrzeć, czy dziecko się rzeczywiście uczy. Nauczyciele bardzo to chwalą, ponieważ w końcu można zobaczyć, ile dziecko tak naprawdę uczy się w domu. Nigdy nie można było wcześniej sprawdzić, ile dziecko się spędziło nad zeszytem ćwiczeń, czy naprawdę samo zrobiło zadanie, czy na przykład przepisało je na kolanie tuż przed lekcją. No nasz system, dzięki pełnej inwigilacji, o której Wielki Brat mógł wcześniej tylko marzyć, pokazuje, kiedy dokładnie jakie zadanie zostało zrobione, czy zostało zrobione bezbłędnie, czy zostało zrobione z paroma błędami. Teraz, tak jak mówiłem, ten kurs jest dla dzieci w wieku szkolnym, ale również może być dla dzieci od lat 4 pod warunkiem, że rodzic pomaga w obsłudze. To jest bardzo istotne. Oprócz tego mamy również szkołę językową. Rozwijamy ją od ostatnich kilku miesięcy. Polega to na tym, że nasz anglista przychodzi zazwyczaj do szkoły, prowadzi zajęcia z języka angielskiego przed lub po zajęciach szkolnych. Dzięki temu dzieci mają kontakt z nauczycielem, a oprócz tego wszystkie zadania domowe, jak i część zajęć w klasie tak zwanych, również jest prowadzona na systemie FunEnglish. Dzięki temu wdrażamy tak zwany blended learning, gdzie łączymy e-learning z tradycyjnym modelem nauczania, co daje najlepsze efekty. Tutaj widzimy activities. Stworzyliśmy ponad 1000 interaktywnych ćwiczeń do całego podręcznika, więc podręcznik składa się z około 400 multimediów, filmów, piosenek i gier. A oprócz tego ma 1000 takich interaktywnych ćwiczeń, jak tutaj Państwo widzicie. Polega to na tym, że jest moduł filmu, tu możemy zobaczyć, że jest film, Lesson 1 film, jest nazwa filmu. Oprócz tego, że najpierw włączamy multimedia, następnie możemy zrobić 8 ćwiczeń do każdego takiego modułu. W sumie to jest ponad 1000 interaktywnych ćwiczeń. Od razu Państwu powiem, że jesteśmy w trakcie procesu akredytacyjnego. Złożyliśmy podanie do Ministerstwa Edukacji Narodowej. Prawdopodobnie w ciągu najbliższych 6 tygodni dostaniemy odpowiedź. Jeśli zostaniemy zaakceptowani, będziemy pierwszym w Polsce internetowym podręcznikiem do nauki angielskiego, zaakceptowanym przez nasze Ministerstwo Edukacji Narodowej. No, w ostatnich tygodniach dostaliśmy również prestiżową nagrodę European Language Label. Jak może Państwo się orientujecie, jest to nagroda przyznawana przez Fundusz Rozwoju Systemu Edukacji projektom innowacyjnym promującym innowacje w nauczaniu języków obcych. Półkolonie również językowe organizujemy, więc staramy się bardzo kompleksowo podejść do tematu nauczania. Zauważyliśmy, że kiedy prowadziliśmy zajęcia multimedialne dla rodziców, bo przeprowadziliśmy ponad 25 warsztatów dla Uniwersytetu Dzieci, rodzice zwrócili nam uwagę, że bardzo martwią się o to, że w przyszłości dzieci będą się uczyć tylko z wykorzystaniem komputera.
Odpowiedzią naszą na to jest blended learning, czyli również prowadzenie półkolonii językowych, jak i tradycyjnych kursów języka angielskiego. Na dzień dzisiejszy działamy we Wrocławiu, Warszawie, Poznaniu i Krakowie. Mamy współpracujących około 40 szkół podstawowych, kilka tysięcy uczniów, w sumie mamy 10 tysięcy aktywnych użytkowników, co jak biorąc pod uwagę, że tak naprawdę promujemy się od 4 miesięcy niecałych, to jest znaczny postęp. Tu możemy zobaczyć zdjęcia z warsztatów interaktywnych, które prowadzimy. W sumie przeprowadziliśmy już ponad 30 warsztatów dla ponad pół tysiąca uczestników, dzieci i ich rodziców. Na każdych warsztatach przeprowadzamy również ankietę badającą zadowolenie. Mamy bardzo dobre wyniki. Ponad 97% rodziców uważa naszą metodę za bardzo interesującą i atrakcyjną dla dzieci. Tyle z mojej strony. Obiecałem jeszcze Piotrkowi, że powiem dwa słowa o tym, jak w szkołach prowadzimy e-learning i co jest dosyć istotne dla Państwa. Temat, jak prowadzimy e-learning w szkołach, jest bardzo interesujący ze względu na to, że mówi się teraz dużo o wprowadzeniu nowych technologii do szkoły, jednak najprostszym elementem wprowadzenia nowych technologii do szkoły jest zakup sprzętowy lub oprogramowania. Co jest naprawdę ciężkie, jest nauczenie rodziców, nauczycieli i dzieci korzystać z tych technologii. Narodowy Program Rozwoju e-learningu, który prowadzimy od ostatnich kilku miesięcy, który angażuje 40 szkół podstawowych z kilku dużych miast polskich, polega na tym, że staramy się zaangażować całą społeczność istniejącą w szkole, czyli nawiązujemy współpracę nie tylko z nauczycielami, również staramy się dotrzeć do dyrekcji, samych uczniów, jak i przede wszystkim rodziców. Chodzimy na spotkania z nimi, komunikujemy się z nimi mailowo po to, żeby zmienić ich postrzeganie komputera. Na dzień dzisiejszy wygląda to w ten sposób, że rodzic się boi komputera. Uważa, że dziecko marnuje czas przy komputerze. Komputer jest również taką metodą przetargową, kiedy dziecko się nie uczy, rodzic go straszy, że przestanie móc korzystać z komputera. Chodzi o to, że na dzień dzisiejszy rodzic uważa, że dziecko tylko spędza czas na zabawie. Naszym zadaniem, angażując całą społeczność szkolną, jest zmienić ten pogląd, aby pokazać, że również można nauczać z wykorzystaniem komputera. Jest to swoisty kompromis, który wszystkim wychodzi na zdrowie. Dzieci nie krzyczą, kiedy widzą podręcznik, który jest zupełnie nieatrakcyjny dla nich, a z drugiej strony rodzic ma świadomość, że dziecko siedząc przy komputerze spędza ten czas pożytecznie. A po to, żeby rodzic mógł być pewien, że dziecko siedzi na naszym systemie, a nie na gry.pl, jest panel rodzica, który informuje rodzica, ile dziecko rzeczywiście spędziło czasu na systemie. Działa to w ten sposób, że tak jak mówiliśmy, szkolimy anglistów. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, o której Państwu opowiem, to jest ranking szkół. W ramach naszych testów współpracy ze szkołami odkryliśmy, że dobrze działają takie funkcje społecznościowe pokazujące na tle społeczności na przykład miejskiej, Jak inne szkoły korzystają z oprogramowania. Dzięki temu rankingowi możemy zobaczyć kilka statystyk. Między innymi widzimy daną szkołę, tutaj jest numer, jest zakodowany numer szkoły i miasto, w którym szkoła funkcjonuje. I możemy zobaczyć, ile czasu sumarycznie spędzili uczniowie na systemie aktywnie, jaki jest średni czas na jednego ucznia, ilu uczniów jest w systemie, jaki procent uczniów korzysta aktywnie. Dzięki temu jest to wszystko przeliczane na punkty i dzięki temu znacznie wzrosła aktywność szkół w naszym portalu. No i tyle z mojej strony. Starałem się to zrobić w możliwie telegraficznym skrócie. Miałem dwie prezentacje przygotowane ze względu na to, że troszkę czasu zabrakło, to skrócę teraz mocno prezentację. Ze względu na nieludzką porę nie będę już Państwa zatrzymywał na swojej prezentacji, a jeszcze będzie chwilkę czasu, więc zapraszam do rozmowy.
Dziękuję bardzo. I mamy oczywiście brawa. Mamy pytania z internetu. Uaktywniła się ta nasza internetowa społeczność.
Tak, mamy w zasadzie dwa pytania. Po pierwsze, na ile jest to platforma dla dzieci, a na ile dla rodziców? I pytanie drugie, czy rodzice albo nauczyciele tak naprawdę znajdą czas na to, żeby analizować te wyniki w taki rzetelny sposób?
No to spowiadaj się właśnie.
Już się spowiadam. Pierwsze pytanie, czyli dla kogo jest bardziej, czy dla dzieci, czy dla rodziców? No oczywiście bardziej jest dla dzieci, jeśli chodzi o długość użytkowania. Dziecko korzysta z FunEnglish, rodzic jedynie dostaje informację od systemu raz w tygodniu, ile czasu dziecko spędziło aktywnie na systemie. Mówiąc aktywnie, mam na myśli to, że system nie liczy czasu, jaki dziecko spędziło na stronie. <clears throat> System sprawdza, ile czasu dziecko aktywnie korzystało z systemu. Robimy to w ten sposób, że liczymy tylko czas pomiędzy kliknięciami. Jeśli dziecko przez 5 minut nic nie kliknęło, nie mamy takich modułów, które wymagają więcej uwagi niż, nie wymagają interakcji przez tak długi okres. Jeśli dziecko przez 5 minut nie kliknęło, ten czas nie jest wliczany do systemu. Wliczamy tylko to, co jest między jednym kliknięciem a drugim. To jest ważna informacja. Rodzic korzysta tylko ze statystyk głównie. Dziecko korzysta z całej zawartości metodycznej, jeśli chodzi o klienta indywidualnego. W szkołach jest to troszkę inaczej, bo wtedy jest moderator w postaci nauczyciela. To pierwsze pytanie. A drugie pytanie było dokładnie o nauczycieli, jak jest w szkole wykorzystywane? Nauczyciele mają narzędzie analityczne, które polega na tym, że pokazujemy zbiorcze wyniki na każdą grupę, a oprócz tego, jeśli dany uczeń wyróżnia się w pozytywny lub negatywny sposób, można zobaczyć dokładniejsze statystyki. Więc dzielimy to na statystyki grupy i statystyki indywidualne właśnie z tego powodu, że mamy świadomość, że każdy nauczyciel ma 100, często 100 uczniów lub więcej, więc są zbiorcze i indywidualne statystyki.
Edustudio.pl. Wideo rozwiązania dla edukacji.